Nowy rok rozpoczął się dla pana chyba nowym wyzwaniem, jeśli chodzi o pracę, takie życie zawodowe. Mam tu na myśli...
Tak? Nie, ja mam cały czas nowe wyzwania.
Ale miejsce pracy się nieco zmieniło.
A to już kiedy? Pod koniec czerwca pożegnałem się z telewizją, która bardzo zmieniła swój profil, w związku z tym ja nie pasowałem do tej telewizji.
No właśnie, ale teraz nowa praca i to nowa dosłownie.
No, negocjujemy z nową telewizją. Zdaje się, że tam będę się próbował odnaleźć, ale nie w pełni, bo jeszcze jest całe mnóstwo innych wyzwań. Ja chcę opowiadać o pogodzie, ale nie chcę się temu w 100% tylko poświęcać, bo mam kilka nowych pomysłów na życie i kilka pomysłów na działalność dziennikarską i no jakoś sobie tam układam powoli.
Czy to właśnie odejście z telewizji polskiej skłoniło do takich nowych przemyśleń, że właśnie zrobić takie nowe wyzwania? Czy one już gdzieś cały czas kiełkowały w głowie?
Może z jednej strony skłoniło to, ale z drugiej strony też zauważyłem, że docierają do mnie ludzie, którzy wcześniej z różnymi propozycjami ciekawymi, którzy wcześniej nie docierali z tego to powodu, że byłem związany z telewizją publiczną tak zwaną. No, to było pewne obarczenie, bo ja będąc w telewizji publicznej musiałem odmawiać propozycji reklam na przykład. A miałem mnóstwo propozycji reklam i musiałem odmawiać, bo ja byłem przez telewizję publiczną uważany za dziennikarza informacyjnego, a dziennikarz informacyjny według ustawy la, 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 nie może brać udziału w reklamie i tak dalej, i tak dalej. Odmawiałem naprawdę świetnym propozycjom, co mnie tu... No bo, no ale tak było. Teraz zmywam z siebie ten pył radioaktywny, że tak powiem. Pył radioaktywny TVP. Do widzenia się z Państwem. Otwieram się na nowe wyzwania, na nowe propozycje. I myślę, że to dobrze, bo to jest taki, jak ktoś mówi o tym, że dostał zimny prysznic, to myśli o tym, że coś zimnego na niego poleciało. Zimny prysznic jest bardzo ożywczą i orzeźwiającą rzeczą, dlatego że zimny prysznic oczyszcza powietrze i ten zimny prysznic dla mnie był raczej takim oczyszczeniem powietrza dookoła mnie i ja bardzo się z tego cieszę, że przewietrzyłem sobie głowę w ostatnim czasie i ruszyłem do przodu.
Czyli są po prostu pozytywne strony dobrej zmiany.
Ale absolutnie, no jasne, że tak. No, to bardzo dobra ta zmiana jest. Ja nie narzekam, wręcz przeciwnie, jest dobrze.
A czy praca w nowej TV to też troszkę, nie wiem, za namową na przykład partnerki, pani Beaty?
Nie, nie, nie. Znaczy ja jeszcze tam nie pracuję. My cały czas sobie jeszcze się dogadujemy, ale się do nowej odeszli prawie wszyscy z TVP. To znaczy Jeżeli byśmy na to patrzyli w kategoriach sportowych, to było coś dosyć bałamutnego to, co się wydarzyło, bo TVP oddało swoich najlepszych zawodników za darmo czterem nowym stacjom, które pojawiły się na rynku. To tak jakby powstały cztery nowe kluby piłkarskie i nagle jeden klub, powiedzmy jakiś tam Real Madryt, stwierdził, wywalamy wszystkich swoich najlepszych graczy, bierzcie sobie ich za darmo. No i tak właśnie się stało. Telewizja publiczna oddała wszystkich najlepszych graczy do tych czterech nowych telewizji, które weszły na multiplex, między innymi do nowej. Nowa zasilona jest chyba w 80% przez ludzi z TVP, byłej TVP, tej dobrej. No i Bogu dzięki. Także wcale patrząc na ludzi, którzy tam pracują, jak tam przychodzę i rozmawiam z nimi, to tak, i to na lepszą.
Zmiana scenografii po prostu.
Tam jest wreszcie porządna scenografia, która nie trzeszczy i nie piszczy. Jest nowoczesny sprzęt, nowoczesne studio. Wszystko jest jakoś tak bardziej dla ludzi. Atmosfera tam jest wyjątkowa i myślę, że w tych wszystkich nowych telewizjach, które powstają, ta atmosfera jest dobra, bo większość tych ludzi, którzy odeszli z tej TVP, jednak zaczynają oddychać świeżym powietrzem, nowym, dobrym powietrzem i oni wnoszą nową jakość też do tych nowych tworów.